Chociaż czekaj, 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 czekaj.
Teraz może jak go spuścił, ty, ma go, ma go.
Ma go?
Tak, tak, tak.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Dobra, ja kręcę, tak spoko. Hmm? Jest. No to teraz ciekawe, co ktoś mu to musi odebrać, czy co? Czym schodzi?
Żeby się nie, żeby wiesz, żebyś się nie spadł.
Jak on wlazł w ogóle tam?
On jest chyba zabezpieczony tylko. No i czekaj, bo to się...
To będzie go puszczał?
Nie
Nie. A oni mają na butach coś takiego, widzisz, że wchodzi po tym słupie.
A, widzisz, no.
O, Kuba go teraz.
Aha, trzyma go, no. Czekaj, kochanie, czekaj, czekaj, czekaj. To nie. Chodź, pokażę ci mama, jak tam panowie walczą z latawkiem. O, jest ciężar. Jest.
Ej, ej, nie wchodźcie, kto tu wchodzi? Nie wolno tu chodzić, Kasiu, bo spadniesz.
Kasia, no bo ci opuści.